Z głębokości wołam do ciebie. Światło małych i średnich przedsiębiorstw. Źrenico zwężona jak rant, przebrana miaro. Złota kroplo u zbiegu ust, ściśnięte gardło. Studnio głucha nocy przymknięta powieką. Tak, bez przeciskania się na drugą stronę, drogi mój, bez obracania się lewym towarem, drodzy moi, miasto upadnie. Niech światła małych i średnich przedsiębiorstw rozjaśnią nam drogę.